Siemano, słuchajcie, tutaj taki krótki wstępik, ponieważ nagrywałem materiał z najlepszymi ustawieniami, które zaraz zobaczycie. Teraz nie wiem, kiedy wam rzucę, ale mamy 28 wrzesień, CS2 już jest dla wszystkich. Ustawienia, jak sprawdzałem, graficzne są takie same jak <laughs> no, jeszcze w tej becie przed tą premierą, przed tym wydaniem CS2. Także nic tutaj się nie zmienia. Zagrałem meczek, w sumie jest tak samo, jeśli chodzi o te FPS-y i całe czucie gry. Ewentualnie mniej może giniecie za ścianą. Ten lag compensation możliwe, że jeszcze bardziej naprawili, podkręcili to i tak dalej. Także nie gadam, że tutaj zapraszam Was do materiału i życzę miłego oglądania. Siemano, nie wiem, czy znacie może Drodly. Drodly jest to stronka, na której możecie sprzedać, kupić lub wymienić skiny do CSGO, jak i oczywiście CS2. Mają tutaj bardzo niską prowizję oraz dobrą obsługę klienta, która pomoże z każdym tematem, który Wam się nawinie podczas korzystania ze stronki. Mają bardzo dużo przedmiotów na stronie od graffiti i skrzyneczek, po drogie skiny do AWP czy nawet kosy. Dla każdego oczywiście znajdzie się coś fajnego. Możecie tutaj wybrać sobie dowolny rodzaj przedmiotu, czy to kosa, skin do pistoletu oraz jego jakość, czyli minimal wear, factory new itd., itd., korzystając z filtrów po lewej stronie. Aby korzystać ze stronki, najlepiej oczywiście zarejestrować się z mojego linku, który macie w opisie. Z moim kodem dostajecie również zniżkę w wysokości 2,5 dolara na start. Podczas sprzedaży skinów musicie zaznaczyć przedmiot o minimalnej wartości 0,1 dolara, czyli jakieś tam 43 plus minus groszy. Natomiast jeśli kupujecie skin, to po jego oczywiście zakupie musicie czekać, aż sprzedający stworzy dla Was ofertę wymiany. Musi to zrobić w przeciągu 24 godzin, a przy sprzedaży to Wy musicie oczywiście skina wysłać w ciągu doby. Po stworzeniu oferty przez sprzedającego jedyne, co musicie zrobić, to ją oczywiście tą ofertę zaakceptować i cieszyć się nowym skinem, który macie oczywiście już w swoim ekwipunku. Możecie pobrać sobie wtyczkę Drodly, która pomoże Wam w korzystaniu ze strony, czyli przykładowo będzie ona inicjować transakcję z kupującym, gdzie poprosi Was oczywiście też o zweryfikowanie oferty w aplikacji mobilnej. Możecie również dzięki rozszerzeniu stworzyć kilka ofert jednocześnie, co ułatwi Wam ewentualne tam sprzedaże, wymiany i kupowanie skinów itd., itd. Mam nadzieję, że stronka Wam się przyda i będziecie z niej korzystać. Wszelkie linki macie w opisie pod tym filmem i zachęcam również do obczajenia sociali Drodly. Pozdro! Moi drodzy, wpadłem na pomysł, żeby zagrać sobie jeden meczyk premier solo na najlepszych ustawieniach obecnych w CS2. A jakie to są ustawienia? Zapraszam. Jesteśmy, moi drodzy, na stronie prosettings.net, stronę ci, co są związani z CSGO, ogólnie z Counter-Strike'iem. Tą stronę na pewno kojarzycie. Jest to, można powiedzieć, że chyba jedna z takich lepszych stron, których faktycznie można zaufać, co oni tam piszą, prowadzą tam statystyki graczy i tak dalej, i tak dalej.
I to jest właśnie bazowane na 50, 587 pro graczach. Zobaczmy sobie tutaj wstępik. Tutaj macie też update z 15 września, gdzie dodano właśnie filtrowanie tam tekstur i tak dalej. No i te ustawienia, które tutaj mamy, ja sobie spróbuję je ustawić w grze. No i na takich sobie ustawieniach oczywiście, moi drodzy, zagramy. Czyli co tutaj mamy akurat? Color mode, computer monitor, aspect ratio, to jak to tam woli, resolution, your monitor's native resolution, natywny i tak dalej. Display mode full screen, refresh rate tak jaki macie akurat w monitorze, boost player contrast, czyli tutaj mamy uruchomioną, wait for vertical sync, tutaj mamy akurat disable, multisampling ustawiamy na dwa razy MSAA, global shadow high, czyli to, o czym mówiłem ostatnio na streamach, gdzie ludzie, którzy grają na wysokich cieniach, mają przewagę, no bo jest dużo takich miejsc. Przykład zygzak Vertigo, jak krócicie B, jest tam ten zygzak, to małe akurat przejście i wychodzicie akurat tam na tą kładkę pod rampę. Tam dosłownie cień tak widać, ewentualnie też na Małyszu, jak gościu wskakuje na górę, to tam też widać akurat cień. I wiecie, że tam też jest gościu, mimo że nie wydaje żadnego dźwięku albo idzie na shifcie. Model tekstury tutaj akurat mamy medium, filtrowanie tutaj razy 4, shadery low, particles low, ambient occlusion off, high dynamic, czyli HDR mamy tutaj akurat na performance, fidelity FX tutaj używamy jako disable, Nvidia Reflex tutaj mamy Nvidia Reflex lowers your overall system latency, so we would recommend going for enable for boost. A to właśnie ważne, in the open beta some users have also reported that disabling Reflex causes the game to feel smoother, czyli ta opcja obecnie no, działa, nie działa. Ja mam to wyłączone, bo faktycznie gra jest wtedy taka bardziej gładka, lepiej chodzi i tak dalej. No i Launch All Options, tutaj mam akurat wszystko ustawić, tylko mamy minus high, bez CSGO Resolution i tak dalej, to to sobie odpuścimy, także ja wbijam do gierki i będę sobie oczywiście te opcje ustawiał i zobaczymy się wtedy, jak już te opcje ustawię. Dobra, to są te ustawienia, które tam były, czyli tutaj mamy akurat kontrast i tak dalej, dwa razy MSAA, wysoka, średnia, anizotropowe razy 4, shadery, cząsteczki wyłączone, okluzja wyłączona, czy niskie, tutaj wyłączona, HDR performance, czyli jakość, fidelity wyłączonej od trybu niskiego opóźnienia, Nvidia Reflex również mam wyłączone, także zostaje mi tylko wcisnąć grać i czekać na mecz. Jeśli materiał oczywiście Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba, komentarz. No i będziemy testować the best CSGO settings, przepraszam, CSGO, CS2 settings. Mała pomyłka. Dobrze, moi drodzy, mamy meczek, takie dobra ratingi. Miro ma tutaj meczek o awans. Hello.
Hello.
I play mid with orange.
Także jeśli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i lecimy od razu z pistoletówką.
I play with orange in mid, okay?
No, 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 no.
Yes, sir. Helsinki.
Please man, let us.
Go, go.
Please.
Okay, chill. I will not go mid, don't worry.
Okay, play, okay, let me play, please, let me
Dobra.
You
play then.
Mam nadzieję, że idę B, tak jak pisałem tam na tym podczas banicji.
can go mid. I go cave. No problem.
Cowboy can go mid, guys.
Dobra, zobaczymy. Pistoletówka to jest teraz najgorsza runda, najcięższa wydaje mi się, że w CS2. Ramp pushing.
B ramp 2.
A long clear.
I celownik był na głowie.
Tell us, nice, bro, perfect.
Wydaje mi się, że celownik był na głowie. Ten pierwszy headshot nie powinien mieć miejsca, ale Subtick stwierdził, że jednak trafię.
Suicide.
A ten drugi headshot, gdzie celownik faktycznie był na głowie, no to nie poleciał, nie? Good job.
Perfect, bro, good job, nice.
Już bałem się, że przegramy pistolki.
Good job.
Ogólnie jest tak, że pistoletówki są teraz tak losowe, że nawet idzie zrobić 1 na 4. Są tak losowe, tak losowo te headshoty wsiadają. Jest głowa, celownik gdzieś obok, strzela tutaj, headshot. Ale kiedy celownik jest na głowie, strzelacie, nie ma tego heada. Albo ja źle widziałem na tej pistoletówce, albo po prostu no nie wiem, no wydawało mi się, że ten pierwszy headshot nie powinien mieć miejsca, dlatego się zdziwiłem trochę, że ten head padł. Ale drugi, jak miałem celownik na głowie i strzeliłem, no to headshota po prostu nie zarejestrowało jakby. Ale dobra, jest runda wygrana. Także fajnie, jako jedyny mam defa.
Where should I go?
You can play mid.
Let's play dive cave Miro.
No, no, guys, play mid, you're party, it's okay.
Kurde, za cicho.
One was B ramp.
Kontakt tej?
A long clear.
One mid, one mid.
B, ramp. Kurde, jak mi wywalił. B side, behind. Cave.
Plant.
Kurde, już myślałem, że do przeciwnika poleci tym.
Mid M4.
One ramp after dig. Shot. No słychać ich dwóch, że tutaj chodzą.
Cave.
Oj, nice try. Kurde, ale mi ten z rampy gościu wyleciał. Nie zdążyłem nawet się ten cofnąć. Nic kompletnie.
Let me and orange play mid. When we buy.
One more cave, low HP, bomb.
I don't clear, it's B.
And ramp out too. One more cave. One is very low.
One is low cave, very low cave. Last low, last.
Plus 0 HP.
Just defuse. No, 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 you don't have a.
Nie mówcie, że wygra.
No, nice.
Lol.
Yeah.
Aha, takie low miał, że 25 w jednym dałem. Kurde, unlucky. Ciężko będzie wygrać ten mecz, słuchajcie, bo naprawdę jakoś timingowo, kurde, tak jadą.
Let's go, let's take the rest.
Pierwszy mecz dzisiaj. No nie zapowiada się.
Green, go B.
Nie zapowiada się dobrze.
Nobody pushing along. One close B long.
One close.
Bro, how?
I go clear.
How? <laughs> You are
On wykował. Offside?
Close along. I only saw one.
Okay.
Pop man.
B. No, both A.
Not B.
Planting smoke.
Mhm. Fajnie. On plantował właśnie tutaj w smoku chyba. Nic nie dostał.
Green, I don't know why you're complaining, man. I say 100 times you can be done it.
Widzę, że gierka A.
Two guys push along. One is going in temple already. Bomb is down A. Close temple, maybe he pushed.
Nice, guys.
Dobra, no jakoś się udało, no. Co prawda z fragami jest słabo, ale ten zielony. Dwa czy trzy razy byłem sam na B. W ogóle, nie wiem. Nie wiem dlaczego, potem gościu się spłakał, wyszedł z meczu na chwilę, wrócił.
Let's go. We go B. From ramp.
Yeah, let's do it.
Just fucking rape them.
Kurde, będę musiał to wyciąć. Dobra. Zielony będzie bejtował. Wydaje mi się, że na tych rangach wyższych ludzie bardziej, nie wiem, skupiają się nie na tym, żeby wygrać, tylko żeby mieć, nie wiem, 40 fragów w meczu, gdzie zamiast MR12 to, raczej MR15 to MR12 teraz jest mniej.
Long.
One more cave.
No, wyleciał przez Polaka, zamiast poczekać, byśmy wszyscy wyszli, to ci ludzie posypali. Także no, nice try, nice try było. Try to push ramp and smoke this molly. And fuck this cave.
Okay,
I will smoke left side. Short. A, taka wezmę.
I will deny Molotov.
Ajajajajaj, coraz cięższe te mecze. Careful cave.
Okay.
Czy przyjdzie od rampa do? Heaven. Cave. To głąb.
One low. Planted for you open.
Last long.
Dobra.
Nice, guys.
Chociaż uratowane. Ajajaj. Dobra, zobaczymy, jak to będzie. No z fragami jest lepiej, aczkolwiek może być ten a good tactic. Zwykła taktyka, jak wiecie, jak nic nie wychodzi.
Maybe you can drop your pistol.
Jak nic nie wychodzi, to rush rampa gasić i ten fleszek dobry, bo widziałem, że tam asysta jakaś poleciała.
Or okay.
Nie było najdów. Careful stack. Wait on ramp. Plant, cave. Or ramp.
Both cave, I think. Flashing cave.
Don't let them leave cave.
Sorry.
Oh, T-spawn, sorry.
Dobra, wywali mi tak. Przecież gościu tam na rampie. Ja dostałem heada tego typa na rampie. Ostatni był w jeden, drugi był w BS-ie i nie wiem, czemu tamten zginął w plecy i dziwi się, że z rampy zginął. Nie wiem. Wydawało mi się, że dwóch cave w ogóle słyszałem, więc no te dźwięki są takie, że no ciężko cokolwiek tam ogarnąć chyba. Rzucę mu jednego flasha, niech ma.
Okay.
If you drop me one smoke, I can do left right. Long and short smoke.
Yeah, I'll drop you.
Nice.
Nice. Oh, sorry.
Flashing right. Dobra, mam jeszcze jednego smoka. I'm all heaven.
Man, Green, you are beast, man.
Orange.
Stack. I'm alone CT.
I smoke short.
Maybe he pushed already.
Kurde, jaki strzał dziwny.
Flash behind you, cowboy.
Że to nie <laughs> był headshot na początku, to nie wiem, kurde. Tak patrzę, co to takie jakieś czarne tam stoi, ciemne. Na tym heavenie, cholera jasna.
Totally a cowboy.
Dobra, no niby z fragami tam trochę wróciłem, ale teraz będą mieli ten. Będą mieli fulla.
Keskikalja.
Last B.
Last. CT. Planting for donut. Aj, no tutaj te info też ich jest dobre. Goście. A, pistola nie było? Smoka podniosłem, widzę, dobra. I can smoke window, flash once and then you can drop me two smokes on B. And I can do right, left again.
Okay.
Alright.
One flash could be nice too.
Yeah. I drop at the box.
Okay, thanks.
Same.
AWP long.
I have smoke long. Druga. I don't have second flash smoke.
One more.
Cave, cave!
No.
Cave one, cave, close.
Good job.
Kurde. Dobra, jakoś remisujemy. 10-10. Tam parę rund pokolowałem, ale to takie kole, wiecie, takie nie są jakieś wymyślne, że najpierw zróbmy to, zróbmy tamto, potem po 50 sekundach cofimy się, zgrupujmy się na site i tak dalej. Nie, tylko takie proste kole, no jak gra się z randomami, to mówisz, idziesz A, B, smoke, smoke tu, smoke tam i tyle. Flashing mid.
Holding A long.
One more flash. Careful, careful.
One more cave.
Mam coś?
One on A.
One more long.
One B.
I'm going towards B though.
Only one B.
On A, was on A side or city? More likely.
I think. Or long.
Plus on A.
Planting B. Smoke city.
Okay. I smoke ramp.
I think I heard him cave.
Could be.
Or not. Not sure, not sure.
Czy jest tutaj w smoku, czy?
Flashing off B.
Fucking city. To nie chowa w tym w mainie. No nie będę szedł, broni tracił.
I stay down.
Careful smokes. Planting behind side.
Nice.
I take the back.
One city. Plus city.
I flash city. I hide.
Temple. Yeah, temple last. Going out. Bomb for you, both. No nie mogą tego spierdzielić. Chyba że gość ma smoka.
A jest, well done. Jest remisik na razie. Jeśli dobijemy do 15-15, to będzie remis i wtedy dostanę prawdopodobnie ujemne punkty. Tak zgaduję. Ale dobrze sobie poradzili na midzie, także tutaj +1 dla chłopaków. Dobrze też ja tego w smoku trzymałem typa. Zastanawiam się, kto szybciej widzi, no bo wcześniej widział szybciej gościu, który tak jakby chyba stał w smoku, niż ten, który tego smoka pilnował. Tutaj chyba widocznie jest to odwrotnie.
It looks clear.
Właśnie nie byłem pewny, czy ja go słyszę, czy nie. Liu Kang! Tam i zabrakło mu chyba. Liu Kang powinien być. Już jakoś nie ma teraz, nie mam potrzeby, żeby wiecie, jakoś tak nie wiadomo jak się poci fragować. Myślę, że ten zielony chyba się ogarnął, nie wiem, czy go odmutowywać, czy nie. Ale jak robią damage, jak fragują, to jest git.
Temple close.
Out. Kurde, myślałem, że z Donata dostałem w ogóle. Nice one tap. Dobra, no 3 teraz z rzędu po tero żeśmy zrobili. Szok, czyżby to był pierwszy taki fajny comeback na YouTube? Bez rozgrzewki, bez niczego. Nie jest chyba źle.
Oh nice, he's AFK again. <laughs>
Ah, he's not.
I go cave again.
Mój Boże. I'm dead.
One mid, one B.
One in front of B, in between cave and B.
Albo już wszedł w cave'a.
I think cave.
Ja mi ty.
Two A long.
A bomb.
Wiesz, ten cave player będzie zachodził, czy nie?
One meat, only one A.
Mid and A side.
Last donut or you can go A.
Yeah. Go around donut. Czy to się opłaci, czy nie. Okej. Nice clutch. <laughs>
Nice, guys.
Okay, good job.
Ojejej. No 54 ADR, ale już. Dobra. No ten ostatni... <laughs> Ten clutch na zakończenie to kurde. Tragedia, tragedia. A mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeśli tak, łapeczka w górę, sub, komentarz i trzymajcie się. Do następnego. Narka!